Współistnienie polsko-czeskie spotkania fotograficzne to projekt realizowany przez Fundację Centrum Fotografii w partnerstwie z Zaolziańskim Towarzystwem Fotograficznym oraz Muzeum Śląska Cieszyńskiego. Projekt jest finansowany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej w konkursie Forum Polsko-Czeskie.
A Coexistence, Polish-Czech Photographic Meetings, uh, is a project that is organized by the Foundation Center for Photography in cooperation with Zaolzie uh, Photographic Society and the Museum of Silesian Cieszyn. The project is financed by the Ministry of Foreign Affairs uh, of uh, the Republic of Poland uh, in the project Polish-Czech Forum.
Projekt zakładał cztery spotkania online ze, z polskimi i czeskimi artystami.
The project is based on four meetings with uh, Polish and Czech uh, artists, and the meetings were organized online.
Prócz tego odbyły się warsztaty fotograficzne, również w mieszanych polsko-czeskich grupach dla czterdziestu ośmiu uczestników.
Uh, besides that, uh, there were workshops organized also in Polish-Czech groups, and uh, uh, there were about forty-eight participants in the workshops.
Obecnie znajdujemy się w Galerii Fotografii B and B w Bielsku-Białej, gdzie prezentowana jest wystawa pod tym samym tytułem.
And now we are in the Gallery of Photography B and B in, the, in, in Bielsko-Biała, uh, where the, the exhibition under the same title, Coexistence, uh, is presented.
Wystawa prezentuje polskich i czeskich twórców,
The exhibition shows Polish and Czech artists
którzy brali udział w poprzednich wydarzeniach w ramach projektu.
who took part in previous, uh, events of the project.
Na wystawie prezentowane są prace następujących artystów z Polski i z Czech:
Uh, the exhibition shows, uh, the works of Polish and Czech artists.
Karel Czudlin, Marian Dębiniok, Libor Fojtik, Janusz Fogler, Katarzyna Łata, Dawid Machacz, Konstancja Nowina-Konopka, Zbigniew Podsiadło oraz Marian Siedlaczek. Zapraszamy na serię czterech wykładów o polskiej i czeskiej fotografii, które są stworzone na podstawie prac i dokonań artystów, które można oglądać obecnie w Galerii Fotografii B and B.
You are invited to take part in four lectures about Polish and Czech photography, and the lectures are based on the work of artists that you can see in the Gallery of Photography B and B.
Wykładom towarzyszą scenariusze zajęć dla uczniów i nauczycieli, które mogą Państwo pobrać z naszej strony internetowej.
The lectures are accompanied by a series of scenarios for classes, for photographic classes, for pupils and for teachers. Uh, the scenarios can be downloaded from our web pages.
Zapraszamy.
And you are invited.